Władysław Jagiełło. Jak go pamiętamy? Zwycięzca spod Grunwaldu, pierwszy Litwin na tronie polskim, król, który dał początek Unii Polski z Litwą, która przetrwała setki lat. Ale to człowiek z krwi i kości, mężczyzna, mąż czterech żon. Jak nazwano go, jak nazwał go jeden z historyków, wierny mąż niewiernych żon. Tak przynajmniej w swojej kronice opisał go Jan Długosz, który nie ukrywał niechęci i do Jagiełły, i do całej nowej dynastii Jagiellonów panującej na polskim tronie. Król, który dał początek dynastii, dynastii Złotego Wieku Polski, potęgi pierwszej Rzeczpospolitej, nie był szczęśliwy w większości z tych małżeństw. Mimo to, wbrew ówczesnym zwyczajom, które pozwalały królowi mieć liczne kochanki i nałożnice, o takich wyczynach, ekscesach Jagiełły żadna kronika nic nie pisze. W przeciwieństwie do jego żon. Popatrzmy więc na króla Władysława Jagiełłę i jego żony. Pierwszą żoną Jagiełły była królowa Jadwiga Andegaweńska, a raczej król Jadwiga Andegaweńska. Jadwiga przybyła do Polski w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku. Miała wtedy prawdopodobnie dopiero dziesięć lat, ale od dziewięciu lat była już zaręczona z arcyksięciem austriackim Wilhelmem Habsburgiem. Te zaręczyny, a dokładniej małżeństwo pro futura, odbyło się w tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku, kiedy malutka Jadwiga miała kilkanaście miesięcy, a jej przyszły mąż nieco ponad lat pięć. Co więcej, odbyły się już pokładziny przyszłych małżonków w małżeńskim łożu. Coś, co dzisiaj może nas szokować, w średniowieczu było normalną praktyką rodów panujących. Król Ludwik Andegaweński nie miał synów, a tylko trzy córki. Jadwiga wraz z Wilhelmem mieli panować na Węgrzech, ale po śmierci króla Ludwika królowa wdowa Elżbieta Bośniacka zmieniła plany swego zmarłego męża.
Królową Węgier uczyniła starszą córkę Marię, a Jadwigę dwa lata trzymała w budzie. Dopiero po dwóch latach pod naciskiem panów polskich zgodziła się malutką dziesięcioletnią dziewczynkę posłać do Polski. Trudno sobie wyobrazić ból i rozpacz malutkiej Jadwigi, która opuszczała Węgry i przybywała do kraju, z której wywodzili się jej przodkowie. Była w końcu prawnuczką Władysława Jagiełły, Władysława Łokietka, ale kraju tego nie znała. Nie wpuszczono do kraju Wilhelma Habsburga. Ten dwukrotnie potajemnie zdołał do Krakowa jednak przybyć i fizycznie skonsumować małżeństwo z Jadwigą. To zapewniłoby mu koronę polską, polski tron. Polscy panowie mieli już jednak inne plany. Część z nich chciała wydać Jadwigę za mąż za księcia mazowieckiego Ziemowita czwartego, a większość tak zwanych panów krakowskich na jej męża upatrzyła Jogaiłę, wielkiego księcia Litwy. Zdanie małej dziewczynki nie liczyło się. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku podpisano z Jagiełłą układ w Krewie, na mocy którego miał on się ochrzcić, ożenić z Jadwigą i miał być koronowany na króla Polski. Tu pojawiły się jednak pewne problemy. Niespodziewanie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku Wilhelm Habsburg zjawił się w Krakowie i zaczął się z Jadwigą spotykać. Przynajmniej tak przedstawiają to kroniki krzyżackie. Źródła polskie piszą, że Jadwidze starano się uniemożliwić spotkanie z Wilhelmem, a ta pewnej nocy miała nawet próbować toporem rozrąbać bramy Wawelu, by się spotkać z ukochanym. Dopiero błagania podskarbiego koronnego Dymitra z Goraja, który błagał ją na wszystkie świętości, by się opamiętała i poprzez małżeństwo z Jagiełłą doprowadziła do chrztu Litwy, miały wpłynąć na zdanie pobożnej królowej. Przeciwników jednak tego małżeństwa nie brakowało na Wawelu, a o samym Jagielle rozpuszczano najgorsze plotki, że jest garbaty, kosmaty, włochaty, nie mówiąc o rzekomo grubiańskich obyczajach. Jadwiga wysłała więc jednego ze swoich dworzan, Zawiszę Czerwonego z Oleśnicy, by dokładnie Jagielle się przyjrzał i doniósł jej, jak wygląda jej przyszły mąż. Jagiełło podobno miał go wziąć ze sobą do łaźni, by dokładnie mu się nagiemu przyjrzał i zdał relację przysz- przyszłej żonie. Czy tak było naprawdę, nie wiemy. Tak przynajmniej opisuje to Jan Długosz. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku Jagiełło przybył Do Krakowa. Jadwiga była królem, on na razie tylko wielkim księciem. W marcu tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego roku Jagiełło najpierw ochrzcił się i na chrzcie otrzymał imię Władysław. Następnie ożenił się z Jadwigą i został koronowany na króla. Tym samym w Polsce królów przez następne lat trzynaście było dwóch. Ale królem pierwszym i formalnie ważniejszym była Jadwiga. Jakie było ich małżeństwo? Ona miała lat dwanaście w chwili zawarcia ślubu, Jagiełło prawdopodobnie lat trzydzieści sześć lub dwadzieścia sześć. Nie jest dokładnie bowiem znana data jego urodzin. Na pewno pierwsze lata pożycia były niezwykle trudne pomiędzy tak naprawdę dziewczynką a dorosłym mężczyzną. Z czasem jednak pomiędzy małżonkami, jeśli nie zrodziła się głęboka miłość, to na pewno przywiązanie, wzajemny szacunek, wzajemna pomoc. Cieniem jednak na tym małżeństwie kładł się fakt, że przez wiele lat Jadwiga nie mogła zajść w ciążę. Tym większa radość zapanowała w królestwie, gdy jesienią tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego ósmego roku okazało się, że królowa jest brzemienna. Ale ciąża okazała się tragiczna. Królowa czuła się źle i ostatnie miesiące ciąży spędziła w łożu. Zaledwie kilka tygodni po narodzeniu córeczka Jadwigi i Jagiełły, Elżbieta Bonifacja, zmarła, a kilka tygodni później zmarła i Jadwiga. Jagiełło do końca życia pozostawił w swym sercu głęboką wdzięczność do Jadwigi. Do końca życia na serdecznym palcu nosił jej pierścień, a zgodnie z jego wolą w całej dynastii Jagiellonów każda kolejna pierworodna córka w tej dynastii otrzymywała na imię Jadwiga. Jadwiga była królem niezwykłym, nie tylko dlatego, że była kobietą, ale jak na owe czasy, zwłaszcza z tego względu, że była kobietą, była niezwykle wykształcona. Władała wieloma językami. Potrafiła z wybitnymi teologami dyskutować jak równa z równymi. To dzięki jej staraniom i zapisowi klejnotów doszło w tysiąc czterysta, tysiąc czterysetnym roku, już po jej śmierci, do odnowienia uniwersytetu.
Była też niewiastą niezwykle pobożną i cieszącą się niekwestionowanym prestiżem i szacunkiem poddanych. Już za życia uważano ją za świętą i zdarzały się takie sytuacje, że kiedy królowa przechadzała się po Krakowie, ukradkiem obrywano rąbek jej sukni jako relikwię, wierząc, że dzięki temu dojdzie do cudu uzdrowienia. Królowa zmarła w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jagiełło, król elekcyjny, pozostał sam na tronie, ale jego prawa do korony polskiej nie były pełne. Wstąpił na tron nie jako władca dziedziczny, ale jako król małżonek. Chcąc utwierdzić jego prawa do tronu polskiego, Jadwiga przed śmiercią wyznaczyła mu już nową żonę i nakazała dostojnikom koronnym, by nakłonili Jagiełłę po okresie żałoby, by ożenił się z Anną Cylejską. Anna Cylejska była wnuczką Kazimierza Wielkiego, córką margrabiego Cylei, a ród Cylejczyków w Europie słynął z okrucieństwa i wyjątkowo wybujałego temperamentu. Anna dorastała na dworze swojego stryja i była, można powiedzieć, podrzucona stryjowi. Ten nie wiedział, co z nią zrobić. Nie miała posagu, nie była nazbyt, przynajmniej przedstawia to tak Długosz, urodziwa, nie miała też wykształcenia, bystrości, intelektu Jadwigi, ale była wnuczką Kazimierza Wielkiego. Przybyła do Polski w tysiąc czterysta drugim roku. Jagiełło, kiedy ją zobaczył, chciał podobno zerwać zaręczyny. Po Jadwidze, najpiękniejszej kobiecie Europy, Anna nie zrobiła na nim korzystnego wrażenia. Nie znała też języka polskiego i mówiła tylko po niemiecku, w języku, z którym z kolei Jagiełło wysławiał się bardzo słabo. Przez kilka pierwszych miesięcy pobytu w kraju Anna miała nauczyć się języka polskiego, ale nigdy go w pełni nie opanowała. Nie zdobyła też serca poddanych, tak jak Jadwiga. Ale najbardziej była znienawidzona przez Krzyżaków, bo to ona nakłaniała cały czas Jagiełłę do wojny z zakonem. W kronikach krzyżackich przedstawiona jest więc jako swoisty czarny charakter i niestety echa tych złych opinii o Annie znalazły się później w kronikach polskich.
Anna, przybywając do Polski, miała lat dziewiętnaście, ale niczym brzydkie kaczątko dopiero w Polsce mogła zrobić wspaniałą karierę. Nagle z ubogiej, krewnej, mało znaczącego rodu Cylejczyków stawała się królową Polski. Jej pożycie z Jagiełłą nie należało jednak do szczęśliwych. Urodziła tylko jedno dziecko, córeczkę Jadwigę, którą w tysiąc czterysta ósmym roku tuż po narodzinach ogłoszono następczynią tronu Polski i Litwy. Ale z małżeństwem Jagiełły z Anną związane są dwie pierwsze seksafery panowania Jagiełły. Najpierw w tysiąc czterysta siódmym, a następnie w tysiąc czterysta dwunastym królową oskarżono o zdradę małżeńską. W tysiąc czterysta siódmym roku, jak podaje Długosz, doszło do tego pod nieobecność Jagiełły na Wawelu, że nagle zawaliło się łoże i podłoga w sypialni królowej. A dworzanie w królewskiej sypialni, sypialni królowej, znaleźli mężczyznę. Królową oskarżono o to, że zdradza Jagiełłę z trzema rycerzami. Dla nas, mieszkańców Krosna, najbardziej ciekawe jest to, że jeden z nich to niejaki Jakub z Kobylan. Tak, proszę Państwa, z tych Kobylan tutaj pod Krosnem. Oficjalnie sąd uniewinnił królową, kiedy ta złożyła przysięgę, ale skandal powrócił pięć lat później, kiedy sama królowa w tysiąc czterysta dwunastym roku oskarżyła, i to, mój Boże, kogo? Arcybiskupa gnieźnieńskiego Mikołaja Kurowskiego, że chciał ją uwieść i zgwałcić pod nieobecność Jagiełły na Wawelu. Arcybiskup zaś przeczał, przysięgał na wszelkie świętości, że oskarżenia są nieprawdziwe. W efekcie zmarł na zawał serca i nie był w stanie dowieść swej niewinności. Anna zmarła w tysiąc czterysta szesnastym roku. Tak jak Jadwiga, można powiedzieć, nie dopełniła najważniejszego obowiązku królowej. Nie dała Jagielle następcy tronu. Nie urodziła syna. Jagiełło panował więc już w Polsce lat trzydzieści. Miał tylko jedno dziecko, królewnę Jadwigę, i nie mógł się doczekać potomka. Nie wierzył już w to, że będzie miał syna. Trzecią żonę postanowił wybrać więc z głębokiej miłości. I ku zgorszeniu, zaskoczeniu i przerażeniu większości dostojników koronnych na trzecią żonę wybrał Elżbietę z Pileckich Granowską.
Elżbieta pochodziła z dwóch najznakomitszych rodów małopolskich, pileckich i melsztyńskich. Znała króla od momentu jego przyjazdu do Polski. Matka Elżbiety, Jadwiga Pilecka, była matką chrzestną Jagiełły. Zgodnie ze średniowiecznym prawem Elżbieta była więc jego siostrą chrzestną. W tysiąc czterysta siedemnastym roku, kiedy Jagiełło ją poślubił, była już potrójną wdową, miała czwórkę dzieci, a jej wcześniejsze losy to doskonały scenariusz na film sensacyjny. Piękna, słynąca z urody, podobno tylko królowa Jadwiga była od niej piękniejsza, została, a przy tym niezwykle bogata, zamożna, uchodziła za najbogatszą szlachciankę w koronie. Została porwana przez niejakiego Wisa Czambora, czeskiego szlachcica z Moraw, a następnie przez drugiego z czeskich rycerzy, Janka Hincze. Jeden zabił drugiego i Elżbieta wkrótce została podwójną wdową. Wówczas jej wuj, wojewoda krakowski Spytek z Melsztyna, wydał ją wbrew jej woli za mąż za Wincentego Granowskiego, starostę generalnego Wielkopolski, słynącego z pieniackiego charakteru, który miał setki procesów sądowych, żonę bił, znieważał. Życie Elżbiety więc nie było szczęśliwe. W tysiąc czterysta siedemnastym roku król, wbrew woli Rady Królewskiej, zdecydował się poślubić Elżbietę, która była chyba jego największą miłością życia. W związku z tym, że część biskupów, w tym arcybiskup gnieźnieński i biskup krakowski, odmówili pobłogosławienia tego małżeństwa, król ożenił się z Elżbietą w maju tysiąc czterysta siedemnastego roku w Sanoku, a małżeństwa udzielił im arcybiskup lwowski Jan z Rzeszowa. Elżbieta była już jednak wtedy ciężko chora. Chorowała na gruźlicę. Wśród dworzan, szlachty małżeństwo to wywołało gniew, a król stał się pośmiewiskiem. Dodatkowo, mimo iż król w tym małżeństwie był autentycznie szczęśliwy, ale królowa Elżbieta okazała się kochającą macochą dla królewny Jadwigi, która ją szczerze pokochała jak rodzoną matkę.
Temu małżeństwu od początku towarzyszyły złowróżebne znaki. Już w dniu ślubu karoca królowej na rynku w Sanoku tak zakopała się w błoto, że nie tylko czwórka koni, ale sześć sprowadzonych wołów nie było w stanie jej wyciągnąć, a w końcu osie i koła karocy pękły. Uznano to za wyjątkowo zły omen. Dwa lata później w Krakowie, kiedy król wybrał się z chorą żoną na przejażdżkę, piorun uderzył w królewską karocę. Zabił dwóch woźniców, cztery konie, poranił samego króla, który stał się częściowo głuchy na jedno ucho. Elżbieta zmarła w tysiąc czterysta dwudziestym roku. Król ją szczerze opłakiwał, a dwór szalał z radości. Doszło do tego, że w trakcie nabożeństwa żałobnego dworzanie przy załamanym królu śmiali się, tańczyli i śpiewali, a zrozpaczony Jagiełło nawet tego nie widział. Król czuł się już stary i zmęczony. Dobiegał siedemdziesiątki i uznał, że nic dobrego być może w życiu go nie spotka. I wtedy brat stryjeczny, wielki książę Witold, namówił go na czwarte małżeństwo. Również panowie polscy chcieli w miejsce zmarłej Elżbiety wybrać królowi nową żonę. Sugerowali wdowę po królu Czech Wacławie Luksemburskim Owkę, która w wianie miała mu wnieść Śląsk. Ale Owka uchodziła za najbrzydszą kobietę Europy i przed tym małżeństwem król uciekł na Litwę. I wówczas wielki książę Witold wyswatał kuzyna z, z młodziutką, szesnastoletnią księżniczką ruską, Sonką Holszańską. Co ciekawe, ich ślub odbył się w kościele w Nowogródku, dokładnie w tym samym kościele, gdzie kilkaset lat później zostanie ochrzczony Adam Mickiewicz. Król miał już około lat siedemdziesięciu, jego żona około lat szesnastu, siedemnastu. I ku zaskoczeniu wszystkich młoda królowa urodziła Jagielle trzech kolejnych synów.
Pierwszemu nadano na imię Władysław i był to późniejszy król Polski i Węgier Władysław Warneńczyk. Drugi, Kazimierz, zmarł mając zaledwie kilka miesięcy. Trzeciemu chłopcu również nadano imię Kazimierz, mimo że przesąd średniowieczny mówił, że nadając to samo imię kolejnemu dziecku w miejsce tego, które zmarło wcześniej, sprowadza się na nieszczęście. Ale przyszły król Kazimierz Jagiellończyk miał się cieszyć, tak jak jego ojciec, bardzo długim i zdrowym życiem. Z rządami Jagiełły i Sonki związana jednak była kolejna wielka seks afera. Królową publicznie oskarżono o zdradę, o to, że zdradzała króla i to aż z siedmioma rycerzami. Król wpadł tym razem we wściekłość. Jagiełło raczej słynął z dość łagodnego charakteru. Ale oskarżeni o rzekome uwiedzenie królowej rycerze woleli nie ryzykować i uciekli z Polski. Królowa ocaliła tron i władzę, przysięgając przed specjalnym trybunałem sądowym na własne życie, że oskarżenia są nieprawdziwe. Taką przysięgę złożyło też osiem dwórek królowej, siedem zamężnych i jedna panna, gotowe, jak oświadczyły przed sądem, oddać życie na stosie, świadcząc, że królowa jest niewinna. Oficjalnie Sonkę oczyszczono. Ale małżeństwo nigdy już nie było szczęśliwe od tego momentu. Jagiełło unikał żony, a dodatkowo był już starym, schorowanym człowiekiem. Zmarł w roku tysiąc czterysta trzydziestym czwartym. Sonka przeżyła go jeszcze kilkadziesiąt lat, sprawując regencję w imieniu najpierw Władysława Warneńczyka, a później pomagając w rządzeniu Kazimierzowi Jagiellończykowi. Pomagała więc dwóm swoim synom. Rzekomo niepiśmienna, okazała się wyjątkowo sprytna, inteligentna, na tyle inteligentna, by wymanewrować nie byle kogo, bo najważniejszego polityka w państwie, biskupa i kardynała Zbigniewa Oleśnickiego. Wszystkie cztery żony Jagiełły po śmierci pochowano na Wawelu. Wszystkie cztery tam spoczywają po dzień dzisiejszy, chociaż miejsca pochówku Elżbiety Granowskiej nie znamy. A potomkowie trzeciej żony króla, właśnie Elżbiety Granowskiej, to najważniejsi politycy trzeciej Rzeczpospolitej. Bezpośrednimi bowiem potomkami królowej i jej jedynego syna, który dożył wieku dorosłego, Jana Pileckiego, są bowiem dwaj prezydenci trzeciej Rzeczpospolitej, Bronisław Komorowski i świętej pamięci Lech Kaczyński oraz premier Jarosław Kaczyński.
To są potomkowie trzeciej żony Jagiełły. Dziękuję.